Cześć, mam na imię Magdalena Bogusz, jestem dyrektor do spraw performance marketingu i analizy danych doktor Max. Czułam się super, to była niesamowita um, przygoda. W byciu mentorką bardzo istotne jest um, przede wszystkim budowanie zaufania z mentee. Jestem bardzo wdzięczna za to, że właśnie moja mentee obdarzyła mnie tym zaufaniem. Z drugiej strony bycie mentorką było też dla mnie takim wyzwaniem, e, ponieważ chodziło w byciu mentorką to, chodziło o to, aby wspierać mentee w tej podróży, w indywidualnym rozwiązywaniu jej celów. I byłam takim mostem, który pomagał jej przejść z tego, co, co wiedziała, do tego, co chciała osiągnąć. Dzięki mentoringowi zobaczyłam leadership z innej strony. Po pierwsze, myślę, że większość z nas już wie, że kompetencje przyszłości zawierają umiejętności interpersonalne, takie jak empatia, inteligencja emocjonalna, czy też analityczne myślenie. I te elementy pokazują tylko to, że mentoring jest istotnym narzędziem. Dzięki temu, że właśnie byłam w programie mentoringowym jako mentorka, mogłam bardziej rozwijać swoje umiejętności aktywnego słuchania, empatii, czy też przyjmowania perspektywy drugiej strony, co uważam, że jest kluczowe w budowaniu zespołu i tego, żeby osoby, które są w zespole, były bardziej zaangażowane. Bardzo dużo dał mi udział w programie Digital Bridge. Przede wszystkim czułam się zaopiekowana w kontekście przygotowania do bycia mentorem. Rzeczywiście na początku otrzymaliśmy solidny warsztat, jeżeli chodzi o właśnie tą wiedzę z zakresu bycia mentorem. Dzięki temu ten cały proces, mam nadzieję też oczywiście dla mentee, był, był zakończony sukcesem. Dla mnie również. Nauczyłam się bardzo dużo. Też ta samoświadomość sprawiła w tym całym procesie, że dla mnie to też był element rozwojowy. Z drugiej strony też myślę to, co, o czym było też mowa w trakcie tutaj naszego wydarzenia, że Digital Bridge to przede wszystkim społeczność. Bardzo dużo poznałam tutaj fajnych osób, które są otwarte, kreatywne, chcą się rozwijać, ale też chcą rozwijać innych, inne osoby, więc możliwość poznania innych osób to też była super opcja. A przede wszystkim myślę, że na koniec odkryłam, że mentoring to jest coś dla mnie i chcę się w przyszłości też rozwijać w tym obszarze.